To jest nowa wersja, jak będę startować Minecraft. I start. Cześć, witam się, nazywam się Alex i no otworzę taką nową na internecie, no na YouTube filmiki o Minecrafcie i będę tam budować. I się nazywa, i moja strona się nazywa Alex i Minecraft. Nie. I ta strona się nazywa Alexa Minecraft. No i od czego dzisiaj zacząć? Aha, będą konkursy i możecie wygrywać też. To znaczy, że tak. Jak macie jakieś pytania czy coś takiego, to ja wam teraz powiem mojego e-maila. Przygotujcie sobie jakąś kartkę, poczekam. Dobrze. I teraz wam go mówię. Tak. Alexol1 alexol1@interia.eu. No i można też wygrywać porady. No po prostu, że macie jakieś pytanie i wygracie w jakimś konkursie na przykład, to odpowiem na jakieś pytanie, na jakieś tam, dam wam jakieś podpowiedzi, czy coś takiego. Zrobię specjalny film dla was. No i takie coś. No i dzisiaj bym chciał zacząć od takiej łatwej budowli domku, ale pod ziemią. No i dzisiaj niestety nie mogę zacząć, dopiero w drugim odcinku. To był dopiero start filmu. No to do następnego odcinku. Pa!